Cześć wszystkim, chcielibyśmy wam przedstawić Forda Mustanga. Przyjechał do nas ostatnio w całkiem dobrym stanie. Silnik tutaj jest 5.0, 280 koni. Rocznik 1968. Z zewnątrz całkiem przyzwoicie, ale do lekkich poprawek. Ma włącznik prądu. Tutaj jak widać ma lekkie uszczerbki na lakierze, ale wszystko jest do poprawy. Wewnątrz jest za to wyśmienity. Tapicerka w bardzo dobrym stanie, widać, że była odnawiana. Jedynie podsufitka byłaby do poprawy, do uszycia na nowo. Silnik, tak jak mówiłem, 5.0, 5.0, 280 koni, wzmocniona wersja. Teraz sobie uruchomimy. Wnętrze bardzo dobre. Wszystkie wskaźniki. Jedynie co radyjka nie ma, ale bardzo zadbany. Automat. Z ciekawostek to to, że auto było eksploatowane do 2019 roku w USA. Także jest sprawny technicznie, silnik działa wyśmienicie.